Rafał Simonides, trener kadry Polski Muay Thai. Witaj, Rafał, jesteśmy dzisiaj na konkurencyjnej imprezie, można tak powiedzieć. To jest mistrzostwa, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski w Wushu. Ale miło Cię widzieć w ogóle, że odwiedzasz imprezy konkurencji, że patrzysz, wypatrujesz nowych zawodników. Powiedz, co udało Ci się tutaj zobaczyć dzisiaj, wczoraj i co Ci przypadło do gustu akurat w Wushu?
Znaczy ja bym nie traktował jako konkurencji, po prostu jestem, jest fajne wydarzenie, dobrze zorganizowane. No widzieliśmy walki kung fu, sanda, jest to też taka formuła, gdzie, gdzie, gdzie jest walka, no są ciosy bokserskie, kopnięcia, rzuty bardzo są takie spektakularne, fajnie się to ogląda. Także no, przyszedłem z, z ciekawości, też gdzieś tam e, są tu znajomi, jest Michał Adamowicz, z którym razem w teatrze, w teatrze gramy w sztuce z Janem Peszkiem. E, także jak najbardziej, no wszystko co jest związane ze sztukami, walki jest bliskie mojemu sercu i tu też kultura właśnie tym razem nie Tajlandii, a chińska, ale też wygląda to bardzo ciekawie. Te wszystkie formy w tych ciekawych strojach, no myślę, że bardzo fajnie przyjść i zobaczyć tą imprezę.
Nie wiem, czy wiesz, ale wczoraj była bardzo ciekawa konfrontacja kultury tajskiej i kultury chińskiej na gali W F L, Buakaw kontra Ilong. Udało Ci się obejrzeć tą walkę?
E, tak, tak, widziałem, aczkolwiek nie całą walkę i właśnie ten początek był taki zaskakujący, bo tam dwie akcje udały się Chińczykowi, ale no zaraz potem już, już wszystko było jakby no z przewagą Muay Thai. No cóż, no bardzo fajna sprawa, bardzo ciekawy pojedynek, trzeba obu zawodnikom pogratulować.
Rafał, nie ma co ukrywać, że za chwilę są Mistrzostwa Polski Muay Thai w Wieliczce. Powiedz, co te mistrzostwa mają pokazać tutaj na polskim rynku? Jakim będą, powiedzmy, przystankiem docelowym do Mistrzostw Świata, do Mistrzostw Europy, do tego typu, powiedzmy, wyborów kadrowych? Jak ty się na to zapatrujesz?
Tak, no Mistrzostwa Polski będą teraz taką ostatnią weryfikacją kadry, oczywiście wstępnie już gdzieś tam jakieś swój, swoje typy mam, natomiast no sier-, sierpniowe, znaczy przepraszam, czerwcowe Mistrzostwa Polski właśnie przypieczętują te, te pięć osób, bo prawdopodobnie tyle pojedzie na, na World Cup. No jeśli chodzi o World Cup, to jest naprawdę mega impreza w sierpniu, bo już jest zgłoszonych prawie tysiąc pięćset zawodników. Zazwyczaj mieliśmy około tysiąca, teraz jest już tysiąc pięćset, więc świadczy to o tym, że naprawdę jest, no, bardzo będzie to duża i prestiżowa impreza.
I F M ie udało się zmonopolizować rynek Muay Thai amatorski, a kiedy polskiej reprezentacji uda się zmonopolizować seryjnie zdobywanie złotych medali, tak jak mieliśmy tutaj, powiedzmy, i przynajmniej takie sukcesy jak na Mistrzostwach Europy, albo taka ilość medali. Co jest tym celem w przyszłości?
No trzeba powiedzieć tak, poziom na I F M A w tej A-klasie jest bardzo, bardzo wysoki, ale już bez kompleksu wychodzimy i e, zdobywamy. No, tutaj może nie, nie jest mi głupio się chwalić, bo za tej mojej kadencji, ale przede wszystkim to jest jednak e, zasługa zawodników, ale za mojej kadencji no jest dobra, jest dobra passa, bo jest na Mistrzostwach Europy siedemnaście medali na dwadzieścia pięć i teraz przywieźliśmy e, no, sto procent normy, bo było czterech zawodników i czterech zdobyło medal na uniwersyteckich miastach, e, Mistrzostwach Świata, więc idziemy dobrą passą. No, wiadomo, jest ciężko i tam zdobyty medal na tych mistrzostwach naprawdę wiele znaczy, ale coraz częściej je zdobywamy i e, tak powinno być.
E, Patryk Beszta-Borowski to jest takie chyba odkrycie, prawda? E, można powiedzieć tych ostatnich właśnie zawodów, o których wspomniałeś. E, będzie uczestniczył w Mistrzostwach Polski?
E, Jak najbardziej Patryk jest bardzo dobrze zapowiadającym się zawodnikiem. No akurat są w wa-, jest w wadze siedemdziesiąt jeden kilogramów, gdzie jest też Mateusz Kopiec. I cieszę się, bo właśnie mam z kogo wybrać, prawda? Bo Mateusz Kopiec prezentuje no, już taką klasę mistrzowską i Patryk Borowski-Beszta naprawdę y, też już ma bardzo wysoki poziom i jeszcze ten y, lata rozwoju przed sobą. Także jak najbardziej niech się konfrontują. No i zobaczymy, prawda, chociażby nawet na Mistrzostwach Polski, jak y, kto będzie w tej lepszej, y, prawda, kondycji, kto będzie lepszą formę prezentował właśnie na sierpień.
E, A jak wygląda kobieca rywalizacja, jak przewidujesz, bo e, po odejściu Asi Jędrzejczyk zrobiła się okropna dziura w e, polskim Muay Thai. E, Nie ma praktycznie, można powiedzieć, e, zawodniczek tego formatu, a, albo przynajmniej e, nic na razie nie wskazuje na to, żeby, żeby po, pojawiły się dziewczyny, które by tak seryjnie zdobywały tytuły i były takimi pewniakami chyba, tak?
No to prawda, po Asi jest, jest dziura, bo Asia naprawdę osiągnęła taki mistrzowski poziom. No też wio-, też była Ma-, Magda Rak, nie, ona też miała dobry poziom, ale niestety tamta kontuzja kolana troszkę przystopowała jej karierę. No cóż, jak jest gdzieś, prawda, nizina, to zaraz potem pojawi się wyżyna, więc wierzę, że jakieś młode talenty, talenty przyjdą i, i jak najbardziej dziewczę, dziewczęta też zapraszamy do startu.
E, Tu na Mistrzostwach Polski e, w Wushu, międzynarodowych Mistrzostwach Polski w Wushu, bo były ekipy też e, z różnych krajów. E, Wziąłbyś kogoś tak ad hoc do kadry?
Znaczy, tak jak mówię, no tu nie przyszedłem jako konkurencja, żeby kogoś nagabywać. Jest, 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 żyjemy jakby w środowisku otwartym, każdy może sobie startać tu i tu, więc zapraszam wszystkich do Muay Thai, tak? Tak samo jak staram się też zapraszać wszystkich tutaj, mówię, dlaczego nie startować w Sanda, też bardzo fajne są, prawda, pojedynki.
No cóż, e, Rafał, e, dziękuję bardzo. Życzymy udanych Mistrzostw Polski w Wieliczce. Zapraszamy na nie kibiców, bo to naprawdę wielkie wydarzenie polskiego Muay Thai. E, Mieliśmy dzisiaj niewątpliwą okazję i przyjemność porozmawiać e, z Rafałem Simonidesem, trenerem e, kadry Polski Muay Thai, e, która odnosi naprawdę oszałamiające sukcesy. Ci, którzy oglądali ostatnie Mistrzostwa Europy, potwierdzą to, a Mistrzostwa Polski będą tym przystankiem do wielkich, wielkich sukcesów światowych. E, Mamy nadzieję, że będzie ich bardzo dużo i że będziecie zadowoleni e, z polskich zawodników, którym przewodzi właśnie Rafał, e, fachowiec, doświadczony człowiek. Zdr- Możesz też zdradzić, że znasz tajski język, tak?
Pomputtaj nidnoj, <laughs> sadi krap. <laughs> Czyli dla naszej kadry Chok D, czyli powodzenia na walkę, a również dziękuję, miło było z wami rozmawiać, no i tu na tej fajnej imprezie się spotkać.
Roz...
Pozdrawiam widzów Fight Sport.
I tak jak słyszeliście, Chok Di, czyli, czyli
Czyli good luck, powodzenia na
tak, powodzenia i jesteśmy przy kolejnych Mistrzostwach Polski Muay Thai, a w tej chwili zamknęliśmy Mistrzostwa Polski w Wushu, które odbyły się w Warszawie na warszawskim Wilanowie. Dziękuję bardzo.
Dzięki, dzięki serdecznie.